Człowiek serca, słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię.
Czesław Fryda poświęca niezliczoną ilość czasu na to, żeby, zobaczcie, żeby przedstawić ludziom potomnym, innym fascynatom, ale także zainteresowanym poczet papieży. Ale to nie wszystko. Jak będziecie patrzeć, to wszyscy papieże są w sposób szczególny przygotowani przez pana Czesława. Pan Czesław kilka słów za chwilę na pewno powie, jak to robi. Natomiast nie tylko papieże, także coś dla młodszych, dla dzieci i takiej wczesnej młodzieży. Też postacie z bajek, ale o szczegółach, o technice już teraz oddaję głos panu Czesławowi. W tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie powitać Was, drodzy uczniowie, Was, kochani wychowawcy, i także pana z mediów lokalnych, pana Tomka Opierowskiego z Wizji Lokalnej. A teraz już głos oddaję panu Czesławowi.
Ja na samym początku chciałbym panu dyrektorowi przekazać portret Jana Pawła II. Wykonany techniką pirografii. To jest pisanie ogniem, pirografia ogień, pisanie ogniem. I tu jest z tyłu, może pan dyrektor odczyta.
Dobrze, przeczytam. Moi drodzy, na wstępie jest dedykacja, cytat świętego Jana Pawła II. Człowiek jest wielki nie przez to, kim jest, nie przez to, co ma, lecz przez to, czym się dzieli z innymi.
Ja to wypalam. To się nagrzewa od 300 stopni Celsjusza do 750. Ten grot ma taką temperaturę.
Ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich.
I o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej świętości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym